Fajnie byłoby mieć takiego dobrego bodźca, nie?
You told your friend you're not okay.
Pokażę wam ładne widoki.
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never Said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade. I know you told your friend you're not okay.
Zeskanuj aplikację Lidl Plus.
No i dobra, słuchajcie, powoli dzień, vlog zbliża się ku końcowi. W sensie, no, wyjeżdżam ze Szczecina. I byłam w Ciuchajce, byłam na rynku i byłam, gdzie ja byłam jeszcze? Do siostry musiałam zajechać, więc pokażę wam, jakie łupy zdobyłam, bo naprawdę perełki. Oczywiście standardowo ja nic nie potrzebuję, ja mam czym chodzić i mam mało miejsca w szafie. Ja nie wiem, muszę sobie jakoś ogarnąć, słuchajcie, organizację ciuchów, bo ja mam tak wszystko poskładane, ja nie powiem, bo ja nie mam bałaganu. Tylko yy, sprawa wygląda tak, że ja mam nadmiar ciuchów. I ja naprawdę, jak Boga kocham, a może zamkniemy sobie okna, ale no się ugotuję. E, ja mam nadmiar ciuchów, ale ta spódnica naprawdę była świetna. Ta bluza również. Zresztą, zresztą ja wam wszystko pokażę, jak wrócę do domu. Chciałam tylko wspomnieć, że rozmawiałam z siostrą na temat y, tego oka, y, że y, rzęsy mi, mam, mam wrażenie, znaczy jestem pewna, przekonana, że na tym oku mam mniej rzęs niż na tamtym. No i ona mówi do mnie, jako że ona robi naprawdę długo, Światło się kończyło. Jako że ona naprawdę robi długo te rzęsy, więc ona jakieś tam pojęcie ma i wie, co z czym się je, że yy, przeważnie tak jest, że na jednym oku jest tych rzęs mniej, z tego względu, że yy, no, na tej stronie śpimy danej, nie? Więc powiedziała mi, że jeżeli chciałabym na przykład wziąć i zachować równomierną ilość rzęs, powinnam nauczyć się, słuchajcie, spać na plecach, a w moim przypadku jest to normalnie a wykonalne, bo ja nawet w ciąży, nawet przy porodzie, na K T G i tak dalej, ja zawsze na brzuchu, wiecie, to wszystko piszczało wtedy na porodówce i w ogóle. Nie, naprawdę, yy, ja spanie na plecach to nie, niekoniecznie, ale że mam się nie przejmować, że tak jest, że to jest normalne, że ja nie jestem wyjątkiem, więc yy, no zobaczymy, jak dalej będzie, jaką decyzję podejmę, czy pójdę, czy nie pójdę, jak to będzie tam dalej wypadało, bo jeżeli ja będę miała na jednym oku, a na drugim już nie będę miała, no to taka trochę lipa, nie? Ale zobaczymy, może to się jakoś tam utrze, zatrze wszystko i będzie dobrze. Ogólnie jest upał, bo jest dwadzieścia osiem stopni i siostra mówiła, że sprawdzała prognozę pogody, słuchajcie, i ma być dwadzieścia siedem we wtorek. Także cały wrzesień mamy pięknie ciepły. Ja jestem zadowolona, ja nie narzekam. Wrócę, umyję tylko korytarz, umyję sypialnię, ponieważ jak umyłam łazienkę i pokój i kuchnię, no to ym, zadzwoniła moja siostra. No i tak jak w sumie stałam, ubrałam się, wyszłam. Zostawiłam tego mopa, to wszystko, no bo odkurzone miałam, lustro muszę w sypialni umyć. E, I tak w ogóle to e, skończyć zupę pomidorową, bo wyłączyłam ten rosół, który mi się tam robił. Więc pokażę wam łupy, ogarnę do końca i zacznę nagrywać może dla was nowego vloga. I chciałabym trochę też posiedzieć, nie ukrywam, na ogrodzie, tak po prostu, yy, może książkę wziąć, chociaż jak ja siadam z książką, to jest zawsze mamo to, mamo tamto, Julka to, Jula tamto. No i się normalnie yy, nie da. Dlatego powiem wam, że mi się najlepiej funkcjonuje, jak yy, no, jak Szymon jest w szkole i mam chatę dla siebie, bo sobie poplanuję, porobię i nikt mi tego mojego planu nie zaburza. Wiecie, jak to jest i na pewno to znacie. Dobra, ja jadę. Skupiam się tutaj na drodze. I o, mamy kontrolę. O, tutaj sobie pani blondyneczka, widzieliście? O, pani blondyneczka sobie stała i tu też zawsze stoją. To mnie kiedyś siostra właśnie uczuliła, że na Komuny Paryskiej nie, to jest Przyjaciół Żołnierza koło McDonalda. Też stoją, żeby się nie rozpędzać za bardzo. Jadę i widzimy się już z domu, co na spokojnie. Dobra, słuchajcie, mamy pięć minut czasu, więc yy, pokażę Wam, co kupiłam Na ryneczku, w Rossmannie i w Ciuchajce i będziemy się już dzisiaj żegnać. Mam tylko jeden taki wniosek, że żebym ja wiedziała, że będzie tak gorąco, bo w tym momencie jest dwadzieścia sześć stopni, w samochodzie było trzydzieści, to ja bym nie fisiowała i założyła normalnie kieckę. Przebrałam się już po domowemu. Bardzo w ogóle lubię tą bluzkę. Nie mam pojęcia, skąd ona jest, ale swoje lata ma. I słuchajcie, w Lidlu kupiłam pietruchę, już mi się tutaj oczywiście worek rozwalił, bo ja nie wiedziałam, że będziemy jechać, słuchajcie, na, na rynek, więc mam pietruchę. A teraz wam pokażę pietruchę z rynku. O! Patrzcie, po, patrzcie na to. To jest Lidl, to jest rynek. Więc to wejdzie do pomidorowej, a to skroję sobie do zamrożenia. I wzięłam, słuchajcie, dwa kopry i dwie pietruchy. Koper. Ja sobie to na razie tutaj położę, bo ja to zaraz umyję. Jak wyschnie, to pociacham. O, proszę bardzo. Także dobra, to to jest to. Moment, ja sobie tutaj może jakoś tak wizualnie ogarnę. No i dobra. Yy... Jak jesteśmy przy Lidlu, kupiłam taki trzypak ścierek, słuchajcie, w neutralnych kolorach. Masa była kolorów, ale stwierdziłam, że te będą najbardziej pasowały. Fajny wzór we flamingi. One są takie dosyć yy, masywne, takie, wiecie, porządne. I, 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 i ściereczki do wycierania naczyń z czystej bawełny, materiał sto procent bawełna, trzy sztuki, pięćdziesiąt na siedemdziesiąt i to one były za trzy dyszki. Nie, dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Więc prezentuje się tak, idzie zaraz do prania. Jak wyszłyśmy z ciuchajki z siostrą, stwierdziła, że musi iść kupić sobie odżywkę do włosów, więc ja stwierdziłam, że też. I najlepiej taką bez płukiwania. I słuchajcie, była taka. Ona kosztowała dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć i ona ma nam nadawać objętość. Ma sto pięćdziesiąt mililitrów i można je na mokre albo y, suche włosy y, nałożyć i jak nakładamy na mokre, to wtedy je na szczotkę wysuszyć suszarką lub pozwolić im naturalnie wyschnąć. Powiem Wam, że jestem ciekawa. Moja siostra wzięła sobie inną, ale były dwie ostatnie, wyszły wszystkie. Tu Wam wstawię zdjęcie, bo zrobiłam. Mm. Dajcie znać, jak żeście używały jednej albo drugiej. Ja ogólnie odżywek nie używam, jak wiecie, ale spróbujemy, zobaczymy. Dobrze by było. No i dobra. Na rynku, wróćmy jeszcze do rynku. Taką yy, zwykłą, bawełnianą, bawełnianą. Hmm. Firma to jest w ogóle B-Tip Collection. To jest w ogóle rozmiar M, ale to, to jakoś tak chyba zawyżone, zaniżone, zawyżone. sto procent bawełna. Patrzcie. I wyprodukowano w Turcji. Także na rynku też można znaleźć perełki. W sumie całkiem przypadkiem w ręce po prostu. Jak dotknęłam ją i wzięłam ją w ręce, to stwierdziłam, że ona ma bardzo dobry materiał. I przechodzimy do łupów z ciuchajki. Dużo tego nie ma. Podstawowy, słuchajcie, basic. Piękna, w stanie idealnym. I to jest, słuchajcie, rozmiar X X L, ale ja nie lubię opiętych yy, koszulek. I czy ona ma metkę? Zaraz zobaczymy. Ale też jest mięsista, przyjemna. Nie, bo tu na tej nie ma. Jest mięsista, przyjemna, naprawdę tu ktoś wyciął metkę, ale jest taka mm, miła w dotyku. Słuchajcie, spódnica, którą zobaczyłam, od razu stwierdziłam, że biorę. Nawet jej nie mierzyłam, ale wiem, że na pewno w nią wejdę. Ona ma gumkę. Zobaczcie, jaki to jest piękny wzór. Jak wiecie i oglądacie mnie regularnie, ja mam też w podobnym wzorze dwa swetry. Także takiej spódnicy nie mam, do tego wystarczy czarna bluzka, biała bluzka, zwykła marynarka czarna, nie wiem, kozaki, czy nawet sandały yy, i, i jest outfit zrobiony. Jedna taka rzecz wzorzysta, a robi efekt. I bluza z działu męskiego to jest rozmiar L, ale kupiłam ją dla siebie. Teraz tym, tym razem stwierdziłam, że coś dla mnie, więc tu mamy tył, a tu mamy przód. Zobaczcie. I ona jest taka długa. Dobra, kontynuujemy. Pamięć wyczyszczona. No i ona się prezentuje w ten sposób. Jest długa, jest szeroka, tak jak ja lubię. Także mm, mnie dużo do szczęścia nie potrzeba. Lubię na sportowo, jest mi wygodnie, pod to tylko biustonosz. Jeżeli pogoda pozwoli, jeżeli nie, no to wtedy na to jeszcze bezrękawnik. Jak są zimniejsze dni, ja kurtek przeważnie nie noszę. Zawsze jest to bluza, bezrękawnik i jedziemy. Ale dobra, na kilogram, dzisiaj za kilogram ciuchajce. Ciuchajka, jaką żeśmy odwiedziły, to była ciuchajka na Kołłątaja na Niebuszewie, tam u góry nad Rossmannem. I słuchajcie, hit to była w ogóle pierwsza rzecz, którą ja wzięłam do ręki. Nie wiem, czy są zwolennicy takich toreb plecionych. Ona jest piękna, w stanie naprawdę idealnym. Ona w środku ma też piękną poszewkę, yy, wyściółkę.
No podszewkę. W razie W można sobie ją ściągnąć. Tu ma pięknie wykończone, słuchajcie, tu nic się nie dzieje, nic, ona jest naprawdę w stanie zajebistym, żeby nie powiedzieć. W ogóle w sklepach y, odzieżowych za takimi torebkami, ale w Pepco były albo malutkie, albo nie było wcale. Wiem, że gdzieś jeszcze na wystawie były, ale one chodziły od stu dwudziestu do stu pięćdziesięciu dziewięciu, jak nie wyżej. A tu mam, słuchajcie, z ciuchajki. Jak ja ją włożyłam w ogóle na wagę, no to wyszło, że ona waży, kochani, pół kilograma równo, bo jakoś tam było niecałe dziewiętnaście z groszami, czyli dwadzieścia złotych. A zobaczcie, jaki mamy łup. Ja w sumie siadam zaraz, yy, obrobię wam ten film. I on już dzisiaj nie wleci, bo jest naprawdę późno, yy, a wiecie co, no chciałabym, żebyście obejrzeli go albo rano, albo zaraz po pracy, a w tym momencie to będzie na wieczór, a wszyscy chcą na pewno odpocząć po ciężkim dniu. Także yy, no będziemy się widzieć, kochani, już następnego dnia rano. Mój dzień miał wyglądać zupełnie inaczej, miałam całkiem co innego zaplanowane, ale trudno. Jeżeli chodzi o moje gardło, lecę, lecę na Holinexach. Jest zdecydowanie lepiej, więc jest duża szansa, że to tylko taka jednodniowa niedyspozycja, ale w tym momencie dużo herbatek. No miodu ja nie mogę, ale słuchajcie, no mam próbkę tego, że może coś tam zacząć się dziać, zwłaszcza że dostałam wiadomość od kilku osób, że zaczynają się choroby w szkołach, w przedszkolach yy, i ogólnie ludzie, nieważne czy dzieci, czy starsi, zaczynają chorować, więc Julka, trzymaj się oby jak najdłużej. Także ja się z Wami żegnam. Za dzisiaj Wam dziękuję. Mam nadzieję, że taki mieszany vlog Wam się podoba. Kończę pomidorową, wyjmę żeberka, ale to wszystko zobaczycie w kolejnym filmie. Ja się z Wami żegnam. Dziękuję. Moje robaczki kochane, że jesteście ze mną. Do następnego.